Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Dominik Games Poland, a to jest pierwszy filmik taki mm, dosyć fajny, który informuje was o bardzo fajnym modzie, który podesłał mi, którego propozycję podesłał mi Błażej z kanału Nerdownia T V, yy, który mi trochę pomoże w realizacji moich pięknych koncepcji dotyczących tego miasta, bo otóż tutaj zawsze musiałem pilnować te budynki i zapominałem o tym, yy, w sensie miałem pilnować to, że na przykład zobaczcie, ten budynek osiągnął maksymalny poziom i chcę, żeby wyglądał jak taki poziom, budynek z poziomu drugiego. To na przykład powiedzmy, o, tu mi wyrósł taki moloch, a ja chcę mieć budynek, który wygląda jak na drugim poziomie. To zobaczcie, kliknę tego wieżowca, tą rezydencję raków, na, żeby wyglądała jak na drugim poziomie i patrzcie. Z takiego apartamentu stanie się takim dwublokiem, patrzcie. Patrzcie na tą magię. Cyk! I wygląda jak na drugim poziomie. Dzięki Błażej, bo mnie to irytowało, że musiałem pilnować te budynki. Tu już sobie cykniemy na drugi poziom. Kurde, to jest... Nie, naprawdę, powiem ci Błażej, to jest genialne. Ten mod jest naprawdę genialny. Zobaczmy. Tu cyk. Tu chciałem mieć drugi poziom. Tu na pewno nie miały być takie wielkie molochy. Kurde, i nie będę musiał... Nawet... I teraz patrzcie, jak na przykład... O. I tu nie miało być... Tu jak gdzieś mi teraz molocha postawią. O, na przykład to biuro. Ono miało mieć chyba pierwszy poziom. O, no właśnie. Tu miały być budynki. Aha, bo tu już jest zabytek, ale... Dajmy na to, gdzie tu jest jakiś budynek, który tak... Chociaż dobra, to biuro to ten. Ale na przykład tutaj. Tutaj pamiętacie, jak na live'ie się wkurzałem o to, że te biura mi tak bardzo tutaj wyszczeliły do takich, o właśnie, do takich wieżowców. I nie chcę takiego wieżowca biurowego tu mieć, te super gry strategiczne. One miały być niskim biurowcem, więc przykro mi bardzo, ale nie będziesz wieżowcem. Cyk. Nie, to jest coś pięknego. O, tu mi takie molochy postawili, kurde, już mi to zmniejszaj do... Nie, to jest powiem, nie, to jest po prostu nie, to jest genialne.
Naprawdę nie żałuję tego moda. Kurde, to jest genialne. Mogę sobie tak zmniejszyć wielkość budynków, kurde. Przynajmniej mi tu nie wyrosną jakieś takie biurowce, których tu nie chcę mieć. Nie, to jest genialne, kurde. Ale charger, dobra, tu, tu niech będą. No to jest cholera dobre. Bo nie wiem, tu przy tym stadionie... O, i na przykład tu nie chciałem mieć takich wieżowców, to myk, myk. Nie, no to jest kapitalne, kurde. Myk. Kurde. Czemu ja na ten mod wcześniej nie wpadłem, cyk. Tu miały być jakie? Nie wiem, to chyba miał być pierwszy poziom, nie? Tak, tu miał być chyba pierwszy. Myk. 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 Drugi niech będzie. O, myk. Ten miał być na pierwszym. Tu wymiesz... Nie, no wiecie co? To jest genialny mod. Bo kurde, na... Aha, bo ten... Do tego wyro... zmniejszymy do drugiego poziomu. W takim razie tego też zmienimy na drugi. I tutaj... A tu chciałem mieć chyba czwarte poziomy. Gdybym ja pamiętał, jakie to miały być poziomy, to by mi to jeszcze bardziej sprawę ułatwiło. No ale generalnie tak się prezentuje ten modzik. No dzięki Błażej, że mi go przysłałeś, podesłałeś w ostatnim tam od parę odcinków temu. Na pewno mi to ułatwi realizację koncepcji z tym blokowaniem budynków, bo tak to po prostu to jest masakra jakaś. Zawsze coś nie tak się zbuduje. O, i tutaj na przykład są jakieś budynki, które ja niekoniecznie chciałem mieć. Tu chciałem takie z pierwszego poziomu chyba. O, to miały być na pierwszym poziomie, pyk. Nie, na pierwszym, co ja mówię, na pierwszym. Ty na pierwszy. O. Liczba gospodarstw się nie zmienia, natomiast zmienia się wielkość. No, no jest. Kurde, to jest nie.
Zapisz grę. Więc już na live'ach od dzisiaj robimy tak, że olewamy to, że nam budynki za bardzo wyrosną i potem jak już wyrosną, to sobie zmniejszymy ich wielkość. To jest genialne, kurde, bo ja, bo ja też w zasadzie się bawię tak jak e, Błażej, że po prostu blokuję sobie za, z, zabytkami. Jak dobrze pamiętacie, jak budowaliśmy tą dzielnicę na live'ach, no to ja tu pilnowałem, czy moloch nam powstanie. No to teraz nie będziemy musieli molochów pilnować, bo jak nawet wyrośnie moloch, to my go sobie tutaj ukrócimy, tak, że tak powiem, nie dając zabytku. Więc jeżeli wam się filmik spodobał, to dziękuję za to. Zostawcie suba, łapę w górę, komentarz. Błażej, jeżeli to oglądasz, to proszę cię o, o komentarz, przypnę serduszko do każdego komentarza. Nara.